Dzień dobry subskrybentom kanału Las Bukowy, przyjaciołom, słuchaczom. Chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić dosyć istotne informacje, wiadomości. Może niektórzy wiedzą, może niektórzy nie wiedzą jeszcze, a może tylko słyszeli, lecz nie sprawdzili dokładnie odnośnie bardzo ważnego wydarzenia, jakie miało miejsce we wrześniu tego roku 2021, odnośnie piramidy pana Charlesa Taze Russella. Dlaczego to jest szczególny temat, to zaraz Państwu przedstawię. Wypisałem sobie w przeglądarce na temat obrazy dla Charles Taze Russell Mason. No i tutaj mam wylinkowane, znaczy się tu mam informacje, jakie każdy z Was również może uzyskać i sprawdzić, by albo zaprzeczyć, albo potwierdzić to bardzo istotne i najważniejsze wydarzenie w dorobku organizacji Świadków Jehowy, bo chcę nadmienić bardzo też ważną informację lub też przypomnieć odnośnie prezesury Towarzystwa Strażnica. Błędem jest mówić, że Charles Taze Russell był założycielem Strażnicy. Prezesem. Nie. Pierwszym prezesem Strażnicy był William Henry Conley i współpracował około 3 lat z Russellem, który był na stanowisku funkcji skarbnika. Potem po 3 latach mniej więcej rozstali się obaj panowie, bo William Henry Conley miał około 3000, no mniej więcej, czyli 3,5 tysiąca dolarów wkładu, a Russell miał wielokrotnie mniej wkładu, jeśli chodzi o głos w Radzie Nadzorczej. I wracając tutaj do tej strony internetowej, do przeglądarki, znalazłem kilka bardzo ważkich kwestii, na przykład Jak Charlesa Russella opisuje Wikipedia, czyli wolna encyklopedia, Charles Taze Russell, założyciel organizacji, był masonem 33 stopnia. Zobaczcie, cały czas pokutuje twierdzenie, oczywiście w teorii, teoria, że Russell był założycielem Towarzystwa Strażnica. Otóż nie. Sprawdźcie sobie, zweryfikujcie sobie informacje. Oskarżenie o związki z masonerią. Pastor Charles Taze Russell, etc., etc. Charles Taze Russell, piramida. Charles Taze Russell, mason, świadkowie Jehowy, współżycie. Ile zarabia świadek Jehowy, z czego żyją świadkowie Jehowy. To są pokrewne tematy z tej strony internetowej, czyli z przeglądarki. Ale żeby nie było, przedstawiam wam tutaj obrazy dla Charlesa Taze'a Russella, Charles Taze Russell. I tutaj wyraźnie widać, tu jest po włosku, ktoś, kto zna włoski, będzie mógł sobie przetłumaczyć. Oczywiście, kiedy kliknąłem na obrazy Russella, pastora Russella, wyskoczyło mi coś takiego. Czy to jest oryginalne zdjęcie, czy też nie? Każdy może sam sobie sprawdzić i zweryfikować dane informacje. Idąc dalej, wszyscy wiemy, że memoriał, czyli pomnik Russella w kształcie piramidy, jest faktem. Oczywiście pokazuję do kamery, jest faktem i każdy też może to sprawdzić. Russell Memoriał został zniszczony, czyli po prostu nie pozostał kamień na kamieniu, jeśli chodzi o ten pomnik, o tą piramidę. Nie wiem, czy sprawdzaliście, dlaczego powstała ta piramida, ten pomnik powstał. Dlaczego zbudowano ten memoriał? Słynna piramida w pobliżu nagrobka Russella została wczoraj zabrana przez Towarzystwo Strażnica. No i tutaj są linki do tych filmów na YouTubie, każdy może sprawdzić, bo w Stanach Zjednoczonych też są eksowie, którzy monitorują wydarzenia związane z organizacją Świadków Jehowy, między innymi tak jak usunięcie tegoż pomnika, tej ważkiej w kamieniu informacji. Nie będę się wdawał tutaj w szczegóły, ale w jednej z książek Napisano tak. Niedawno wzniesiono pomnik upamiętniający, który obiecuje być kochany przez pokolenia, które już żyją i te, które jeszcze nie zostały wskrzeszone z grobów. Ta pamiątkowa statua została wykonana ze wspomnianego granitu i znajduje się pośrodku cmentarza należącego do Międzynarodowego Towarzystwa Uczonych Biblijnych. Ten ogromny kamień został przewieziony specjalnie wykonanym płytkim wozem do Pittsburgha w stanie Pensylwania, w pobliżu którego miał stanąć pomnik. W niedalekiej przyszłości ten kamień lub rzeczy ukryte w tym kamieniu ujawnią ludziom bardzo cenną naukę. Tak jak nauki Wielkiej Piramidy w Egipcie były cenione przez osoby o charakterystycznych cech oczach i uszach, wyglądać. Miliony żyjących obecnie wciąż muszą wiedzieć, że prorok Pana był pośród nich i że na pewno się dowiedzą. W tym posągu z czerwonego granitu w Pittsburghu ukryte są perły prawdy, które bez wątpienia staną się jasne i lśnią we wszystkich swoich rozkoszach w nadchodzącym Złotym Wieku. Te słowa były pisane bardzo, bardzo dawno temu. Mówiono, że miliony z obecnie żyjących nigdy nie umrą. Ten dogmat, doktrynę, a zarazem dogmat głosił trzeci prezes, jaki był Rutherford. Więc staje się jasne, że nic z tych zapowiedzi, z dat, które od Russella były wprowadzane w użycie, oczywiście teoretyczne użycie, nic się nie spełniło, nie ma żadnego Złotego Wieku, nie ma zmartwychwstania zmarłych, o którym mówił Rutherford, a jest zniszczenie piramidy pastora Russella. Nie mówię tutaj o nagrobku, tylko mówię o tym tutaj tak zwanym memoriale ukrytym w kamieniu. Russell wierzył, że Wielka Piramida w Gizie jest Biblią w kamieniu. Według niego odegrała szczególną rolę w Bożych planach na dni ostateczne. Uzasadnił ten pogląd swoją interpretacją Izajasza, 19 rozdział, od 19 do 20, który mówi: w owym dniu będzie ołtarz Pana w ziemi egipskiej i posąg Pana w jego ziemi. I wyślę im wyzwoliciela i obrońcę, aby ich ocalił. Źródło Wikipedia. Więc tak sobie kiedyś pan Russell interpretował naukę o Wielkiej Piramidzie, o piramidzie, etc., etc.
No tak, Wielka Piramida. Następny tutaj z artykułów mówiący o tym właśnie pomniku. Pomnik pogrzebowy Russella w piramidzie. W książce Świadkowie Jehowy, Głosiciele Królestwa Bożego na koniec 200 i 201 strony w krótkiej ramce wymieniono niektóre zarzucone zwyczaje. Z nonszalancją i prawie tak ważna jest mało ważna lub żadna obok niej ilustracji w Gizie autokucja, że przez około 35 lat pastor Russell sądził, że piramida w Gizie okresie albo Bogu, co można biblijnie. Ale świadkowie mogą powołać się na poglądy, dzięki czemu możesz połączyć się z piramidą. Zobacz angielską strażnicę z 15 listopada i 1 grudnia 1928 roku. Bardzo mało, prawda? Mówi się po prostu, że pastor Russell wierzy w piramidę, ale świadkowie już mówią w niej, że nie wierzą. System oznacza już typowy styl towarzystwa. Gdy coś jest korzystne dla organizacji, w tym przypadku mówi się, jak na przykład w 1914, że Królestwo Boże objęło władzę w niewidzialny sposób nad ziemią. Że badacze Pisma Świętego już od jakiegoś czasu rozumieli. Kiedy chcesz uczyć się nauki, to nie nauczycie się z Biblii. Wiemy jednak, że dostarczyliśmy obfitych, że badacze Pisma Świętego nie wierzyli, że nie pochodzi od Russella. Zatem nie ma tego, żeby Russell nie wierzył w piramidę. Więc zachęcam do zapoznania się z tym artykułem, oczywiście tłumaczony przez Google, wujka Google. Tu są wykresy na takich zdjęciach czy skanach są wykresy. Rysunek na stronie trzeciej, Przyjdź Królestwo Twoje. Wiecie jaka data? 1889. Czyli ta książka już została napisana.
Dalej oczywiście tu jest jeszcze takie wyliczenia są od Adama do Mojżesza. Tu po angielsku jest wyliczenie. Jak widać, bardzo kochali liczby i matematykę, czyli bawili się w liczby, w wyliczanki. A ja powiem takie przysłowie. Wyliczanki, cacanki, a głupiemu radość. Tak. No i piramida zniknęła. Nie ma piramidy, nie ma kamieniu, nie ma kamienia na kamieniu. Nie ma. Po prostu została usunięta. W nowym i zdemontowanej piramidzie 2021 została wymontowana i wywieziona. Napisano w amerykańskim forum, że tego rozbioru chciałaby strażnica. Oto oryginalne wiadomości opublikowane na blogu. No i tutaj zachęcam, żeby po prostu sobie te informacje przejrzeć. A znajdziecie, bo na YouTubie jest kilka filmików. O, tutaj pokazana jest koparka, pracownicy i każdy może sobie to po prostu sprawdzić. Przyjechali, najpierw celowo uszkodzona została, domniemywam, że została celowo uszkodzona, a potem zdemontowana i wywieziona. Tu są te płyty, które czekają na wywiezienie. Film w języku hiszpańskim, w którym można zobaczyć inne zdjęcia z rozbiórki, czyli inne strony internetowe, hiszpańskie, amerykańskie, włoskie, niemieckie, finlandzkie, szwedzkie, argentyńskie, brazylijskie. Po prostu zachęcam Was, byście to sami sprawdzili, zweryfikowali. Wystarczy tylko wpisać w przeglądarkę Charles Taze Russell i Wam wszelkie informacje wyskoczą. Poza tym w YouTube wpisać rozbiórka piramidy pomnika Russella i będzie Wam wiadome. O, tu jeszcze zobaczcie, z tego artykułu Russell Memorial został zniszczony. Informacja z 3 września, więc nie tak dawno, 2021, ze strony syn Johna.
Russell pisał obszernie o swojej teorii piramidy w książce Przyjdź Królestwo Twoje. Świadkowie Jehowy, Księga Historii, Kaznodzieje Królestwa Bożego opisują teorię piramidy w następujący sposób. Przez około 35 lat pastor Russell uważał, że Wielka Piramida w Gizie jest kamiennym świadkiem Boga, potwierdzającym dokładność okresów biblijnych. Tutaj się kłania Księga Izajasza 19:19. Świadkowie Jehowy porzucili jednak pogląd, że piramida w Egipcie ma coś wspólnego z prawdziwym wielbieniem. A tu widać symbole, jakie są symbole, to każdy może sobie sam na swoim własnym komputerze w internecie zobaczyć, wydrukować, przybliżyć. A tutaj Mark Martin opowiedział również na swoim własnym kanale YouTube o usunięciu Russell Memorial. Martin powiedział, że pomnik został zniszczony i zabrany na rozkaz Towarzystwa Strażnica na początku września. Te obrazy zostały zrobione z kanału YouTube przez Marka Martina. I tu jest ten człowiek, który też poinformował zaraz jak zaczęli demontować pomnik. Najpierw były informacje, że pomnik został uszkodzony, a później, że pomnik został zdemontowany i wywieziony. Jeszcze raz pokażę to zdjęcie na koniec. W każdym bądź razie, szanowni moi subskrybenci, przyjaciele, widzowie, sprawdźcie sobie te informacje. Wiele rzeczy wychodzi na jaw. Rzeczy, o których nikt tak naprawdę z głosicieli nie miał pojęcia, nie wiedział, no bo skąd? Lata 50., 60. ubiegłego wieku nie było dostępu do informacji, o tych prawdziwych informacji w kwestii organizacji korporacyjnej, bo tak ją trzeba nazwać. Więc moi roztomili ludkowie, jak to mówią Ślązacy, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, życzę wam dużo zdrowia. Jeszcze taka krótka informacja techniczna. W ubiegłym bodajże tygodniu A załączyłem na kanale film, audycję Mariana. Oczywiście jest kilka filmów, który Marian zrobił, kilka audycji i one sukcesywnie będą się naprzemiennie ukazywać na kanale Las Bukowy. Także serdecznie zachęcam do komentowania, do dzielenia się informacjami. Nazywam rzeczy po imieniu, pokazuję fakty, a co każdy zrobi z tą informacją, to jest jego własna osobista sprawa. Jednak ja powiedziałem, nie będę milczeć, dlatego że tyle lat byłem oszukiwany. Z tego powodu też, że ja byłem oszukiwany, oszukiwałem innych, bo nie mówiłem prawdy. Mówiłem tylko to, czego uczyła mnie, w cudzysłowie, strażnica. Wszystkiego dobrego. No to pyrsk roztomili ludkowie. Hej!